No cóż, dzisiaj sobie zagramy w sameQuizy. To będzie taka seria, że gram w takie różne gry i będzie nazywać się na przykład Zagrajmy w sameQuizy, więc zagra, więc sobie wybierzmy jakiś quiz, wybierz ulubionych bohaterów z serialu Netflixa. Nie, na jaką pracę jesteś skazany? O, to sobie to weźmy. Czy jesteś pracowity? <laughs> Czy chciałbyś pracować dla dużej firmy? Średnio. Czy lubisz pomagać innym? Czy lubisz podejmować ryzyko? Też średnio. Czy jesteś kreatywny? Z tym się akurat musimy wszyscy zgodzić. Czy potrafisz improwizować? Improwizacja, że widzisz to? To jest psa. Nie no, co wam będę kłamać, średnio. Lubisz dzieci? Hmm. Nie no, w sumie. Ja jestem. Czy lubisz spędzać czas na świeżym powietrzu? Co? Na- nauczyciel? Już się boję. Jeżeli twoje życiowe plany i marzenia się nie powiodą, to jesteś skazany na zawód nauczyciela. Podziel się wynikiem w komentarzu. O, mamy już... O, to chyba już wiemy, co będzie w kolejnym odcinku. Zoba. No zoba, jakaś fajna. Kim jesteś? Never have ever. Nie znam, więc nie robimy tego. Jaką plagę, jaka plaga pasuje do twojego życia? Jedziemy z tym śledziem. Co robisz, gdy, gdy zaśpisz? Wszystko odstaje, robię co powinienem. Opuszczasz obowiązki i zostajesz w łóżku. Próbuję wymyślić wymówki spóźnienia. Czy kiedykolwiek byłeś, to życzyłeś? Poczekajcie, muszę sobie przypomnieć. Mhm. Dobra. Co byś zrobił, gdyby partner twojego przyjaciela zaczął się podrywać? Unikałbym tej osoby. Co myślisz o sprzątaniu? No, szczera prawda. Co robisz z problemami? Od razu rozwiązuję, rozmyślam nad nich.
Czy zdarza ci się nie myć przez kilka dni z lenistwa? Hmm. No w sumie zdarza mi się być leniwym, no ale bez przesady. Czy okazujesz miłość najbliższemu, gdy masz zły humor? A, niech będzie. Co masz na tapecie w telefonie? Coś z fandomu. O nie, reklama! Za chwilę wrócimy. Dobra, już jesteśmy, więc zmiana wody w krew. Plaga, która opisuje twoje życie, jest jedną z bardziej przerażających. Przemiana wody Nilu z całej wody w Egipcie to krew. O nie! Czy myślisz perspektywicznie? Nie wiem, co to ma znaczyć. W jaki sposób wolisz spędzać czas? Głosowanie. Nie, dziękuję, nie lubię głosować. Voldemort czy Darth Vader? Voldemort. Czyja to seria? Polski YouTube. O, Gonciarz! No dobra, zobacz. Popiszę się. Ciumka i loczki. To jest łatwe, Boruciak. A nie Naruciak. Mrówki. Na pewno nie Stewart, chociaż może. Wardęga. Rezigiusz. Twój versus jego. Myślałem, że abstrachujki. Esa Wardęga. Bib Brosi? Zawód youtuber. Boruciak. O, Tokio, Japonia. Tokio, Japonia? Hmm, myślałem. Karolek. Krzysztof Gonciarz. Wykrywacz kłamstw. Kto miał wykrywacz? Wardęga? Blow. Blowek. Śmianko. Śmianko. Ulub frustrujące śmianko, więc chodźmy razem. Ha ha hi ha hi hi ha hi. Od kiedy? To ja muszę youtuberów nadrobić. Suchar Challenge. Super Heroes. Heroes. Co mówią? Ekipa, ekipa finał. Hm. Przeciętnie, ile procent?
pięćdziesiąt. No dobra, jakiej pracy się złapiesz, że... No dobra. Jak piercing. Jak piercing do ciebie pasuje, nie? Jaka jest poprawna pisownia tych angielskich wyrazów? Dobra. O kurde, ty to na czas będzie, dobra. Weird, weird, weird. Different. Other friend. Definitely. Chyba to. To Twill, twill. To będzie to. Answer, answer. To chyba będzie to. Niektórych z tych nie znam, więc zaznaczam byle co. A więc dobrze. Twój czas trzydzieści pięć sekund. Twój wynik cztery na dziesięć. Twój wynik jest przeciętny, mogło być lepiej. Ale jest dobrze, napisaliście, fajfusy. Mhm. Dobra. To wiecie co? Hmm. Kebab. I poczekalnia. A dla beki. Kebab, kebab. Co wiesz o kebab? A dobra, sobie zobaczmy mojego zazwyczaj fajnego youtubera. Dobra, ile kebab ma subskrypcji? Tysiąc. Źle. Dla kebaba i jego kolegi. No to ja jestem jego kolegą. <laughs> No żartuję. I'm a bad guy. Kiss my ass? What? The who? Viki Gabor. <laughs> Serio? Jak dobrze znasz kebaba, okej. Jedziemy z tym śledziem. Jak się nazywają kumple kebaba? Fris i ekipa, no nie no, Adrian Doxy Rzempik. Jak się nazywa kebab? Kamil. Czy kebab zna te czuj? Nie. Ha. Ja nie mógłby to. Jaką pierwszą grę nagrał kebab w krócie? W, w skrócie.
Cuphead. Albo Greny. Chwila, co było pierwsze? Greny czy Cuphead? Na pewno nie Baldi. Baldi wyszedł później. Dobra, zazna- uznajmy, że Cuphead. Chociaż. A, dobra, będzie najwyżej źle. Czy kebab ma dziewczynę? Nie. <laughs> Czy kebab nagrał odcinek z Fortnite? Nie. Jesteś mądry jak kebab. <laughs> Czyli w ogóle. Hm, fajnie. Kie- No dobra, no będzie. Lubisz quizy? Już oceniłem. Widzisz przed sobą wielki komputer, co robisz? Wchodzę do niego. Jesteś w jakimś dziwnym świecie, co robisz? Co? Nie trzeba wszystkich mordować? Dobra, to lecimy tu. Ostatnie i lecimy teraz do ekipy. Jak kebab ma na imię? Koledzy mówią mu Glul, Kamil, Kondrat Kebab, syn Martowry, Kuba. Czego nie lubi kebab? McDonald's, Żempika swoich filmów. Jak ktoś obgaduje go za plecami. Dobrze! Ile kebab ma lat? <laughs> Me, autor quizu sam nie wie dokładnie. Ile ma subskrypcji na kanale Kebab? Pa, obydwa dobre. Jaki kształt ma kebab? Okrągły. <laughs> Ach, uwielbiam już ten quiz. Którego kanału Kebab nie ma w polecanych? Gruszka, Apsik. Nie gruszka. Ile playlist jest, jest na jego kanale? Ma osiem. Jaki film na kanale Kebab ma najmniej wyś- wyświetleń? One Punch Kebab, Halloween, Rafatus czytający po angielsku remix. Jak tresować kaczki. No, o czym nie zrobił filmu Grany Płaskoziemcach, Slendermanie, F NAFie opłat... Przecież jest o Slendermanie. Jest o Slendermanie? Chwila. Hmm. Chwila.
Przecież jest! Jest Slenderman! To co to ma znaczyć? Ej, oszukali mnie. To jest oszustwo. Ej. Przecież o płaskoziemcach nie zrobił tylko. Co to miało znaczyć? To jest oszustwo. Oszukali mnie. Dobra. Teraz czas na Minecrafta. Minecraft. Minecraft Forever. Czy rozpoznasz postacie anime w, z, w wersji Minecraft? <gasps> Ty! Tam jest Hunter. Chwila. Postacie w wersji anime? O kurde. Chwila. Overlord? Ja nie znam w ogóle anime. Jedyne anime, jakie znam, to One Punch, Hero Academy, Dragon Ball, bo kto Dragon Balla nie zna? Nie wiem. I ten, jeszcze One Piece. Jakiego kształtu będzie twój blok? Ostry słup, stożek, kula. Będzie innego kształtu. Prosto pło... Prosto... Co? Prosto padłościan. Sześcian. Będzie to rąb. Jakie będzie mieć zastosowanie? Nie będzie można odradzać się w kresie, będzie odstraszać wrogie moby, na przykład zombie. Dzięki niemu będzie można łatwiej pokonać smoka kresu. Mój blok będzie mieć inne zastosowanie. Tak, będzie zabijać każdego w odległości stu, stu kratek. W górę i w bok. Będzie dostępny na modyfikacjach, czy będzie domyślny w grze? Będzie bez modów. Jak będzie można go zdobyć? Tworząc go, będzie wypadać z mobów. Pod ziemią. Mój blok będzie ogólnodostępny. Mój blok będzie można wziąć tylko i wyłącznie z trybu kreatywnego. Inna odpowiedź. Inna odpowiedź. Będzie się otworzyć. Wiecie co? Wiecie, wiecie jak będzie powstawać? Jak gast na ciebie wypluje król, kulę i się pojawi w ogniu. Dlatego będziesz, będzie takie uczucie, jakby w netherze było ogniste powietrze, bo tak właśnie jest. Będzie się wyróżniać wśród innych bloków? Jasne, że tak. Trochę nie za, bar- za bardzo. Nie będzie się praktycznie niczym różnić od przeciętnych bloków. Jasne, że tak. Przecież to rąb. Będzie dostępny w netherze.
W nederze. Właśnie mówiłem, że w nederze. Będzie kolorowy? Oczywiście. Będzie, będzie, walon, będzie to walona tęcza. I będzie na ciebie pluć takim laserkiem. Czy będzie zadawać jakieś obrażenia? Tak, będzie zadawać obrażenia. Nie, będzie właśnie dużo zabierać. Czy będzie można coś z niego stworzyć? Tak, jedną rzecz. Jaką? Muszę się dom... Nie wiem. Nie, nie będzie można. Bo nikt by tego nie chciał robić. Ale jeżeli go zbierzesz, to on cię nie będzie bić. Będzie zabierać jeden ten. Jedną... Jedno serduszko. Czy będzie dostępny w wielu kolorach? O, będzie można go barwić. Chociaż po co? W końcu to tęcza. Czym będzie można go wykopać? Łopatą, siekierą, mieczem, kilofem, motyką, ręką! Motyką! Um, shit. Dobra, już jesteśmy. Przepraszam, że to widzieliście, ale się tego sam nie spodziewałam. Brawo, gratulacje, stworzyłeś swój własny blok. Podziel się swoim dziełem w komentarzu. Kolejny. Która budowla w Minecraft... Dobra, zostajesz czy odpadasz w Minecraft? Dobra, robimy. Pewnie odpadnę w drugiej turze. Odpadasz, jeśli nigdy nie grałeś w Minecraft poniżej. A chcę wiedzieć, co będzie dalej. Odpadasz, jeśli nigdy nie zrobiłeś bloku ze szmaragdów. Odpadłeś. Ale słodkie pandy! Patrzcie, jakie słodkie! Czy rozpoznasz postacie ze Stranger Things? Nie, bo nigdy tego nie oglądałem. Jesteś bardzo jak Herobrine czy Notch? Dobra, sprawdźmy. Boże! Nienawidzę tych reklam. Witaj, jestem Steve. Dziś to ja zdecyduję, do kogo ci bliżej. Odpowiedz na moje pytania zgodnie z prawdą. A przekonasz się, kim jesteś. Gotowy? No jaka? Jesteś dziewczyną czy chłopakiem? Nie, dziewczyną. Nie no, chłopem. Zacznijmy od czegoś łatwego. Wilki dzikie czy oswojone?
O, dzikie i wolne. Czy za... Gdy zapada zmrok, dobre mody cho mo moby chowają się w swych domach, a, a z mroku wych wychodzą straszliwe potwory. Jakie moby wolisz? Dobre czy złe? Dobre i złe. <laughs> Ze złych fajne rzeczy padają. Wolisz w Minecrafcie dzień czy... Dzień czy noc, każdego na złość. Teraz demonetyzacja. Noc. Bo można się wyspać. Hej, każdy świat ma swoje uroki. Który z nich wolisz? End, Nether, zwykły świat, nie wiem. Nether, mają fajne świątynie. Dominuje w tobie dobro czy zło? A czy, a gdy zabiję kurczaki, jestem zły? No jasne. Jaki kolor najbardziej ci odpowiada? Jest zielony, fajnie. Wolisz budowlę z rozm rozmachem, czy wręcz przeciwnie, skromne i mniejsze? Małe, ładne i dobre budowle. Bani, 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 you're so funny. Dobra. Gdy grasz na jakimś serwerze, to jaki jesteś wobec innych graczy? Nie odzywam się, bo to są amerykańskie serwery. Dom twojego przyjaciela spłonął w dziwnych okolicznościach. Co robi? Daję mu materiały, ale niech odbuduje go sam. <laughs> Pomagam odbudować mu ją. To ja podpaliłem mu dom! Nie no, pomagam odbudować domek. Kurczę. Bani, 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 you're so funny. Jesteś jak Herobrine. Bo co, bo odbuduję domek? Chwila. A co? To ja podpaliłem. Chwila. Dobra. Jesteś jak Notch. To dużo tłumaczy. You are pretty. Czy rozpoznasz zwierzęta z Minecrafta? Na luzie, pa. Koń, koń, koń. Gdzie jest tu nasz koń? Mu, mu, mu. Jest tutaj cały wielki stół. Mu. Osioł. Daleko jeszcze? <laughs> Koń zombie. Niech mi tu migną. O, tu jest. Koń szkielet był na początku. Kałamarnica. O nie, przez przypadek klikłem. Krowa. Mo. Mushroom. Królik. Ocelot.
Owca. Papuga. To jest rybka tropikalna. Żółw. Panda. Delfin. Tu był delfin? No jest delfin. Lama. A lama in my living room. Wilk. Kurczak. Ale słodziutki. Nietoperz. Kot. Wspaniale, szybciej. Będzie dziewięćdziesiąt dziewięć. Ja wiedziałem! Czy zamieszkałeś kiedyś w głosowanie dotyczące Minecrafta? Okej. Czy zamieszkałeś kiedyś w jaskini? Nie. Czy zamieszkałeś kiedyś pod ziemią? I to jest dobre odpowiedź. Czy zamieszkałeś kiedyś w leśnym dworze? Jeszcze nie. Czy zamieszkałeś kiedyś w wiosce? Tak. Bo było łatwo wszystko. Czy zamieszkałeś kiedyś pod wodą? Nie, ale zamierzam to zrobić. Czy zamieszkałeś kiedyś w domku na drzewie? Nie, ale też zamierzam zrobić. Oj, z tą pod wodą. W ogóle wszystko, co tu jest, to ja sobie może zapiszę. To zrobimy to wszystko. Albo nie wiem, nie mogę wam tego obiecać, więc... Jaskinia, podziemie. O Boże, ty mało jest tego. No. Czy zamieszkałeś kiedyś w domku z du- w dużej części zrobionej ze surowców? Mhm. To zamieszkałeś kiedyś w Netherze? Nie! Bo po co tam nie ma drzew? Czy zamieszkałeś kiedyś w Endzie? Tak, oni kłamią. Czy zamieszkałeś kiedyś w chatce wiedźmy? Nie, bo jeszcze na nią nie... Nie, nie zamieszkałem w piramidzie. To jest piramida przecież. I to wszystko? Mm, łatwo. Dobra, lecimy na kolejne. Okej, więc wybrałem nam. Jakiego zwierzaka powinieneś mieć w Minecraft? Więc mamy co to. Jaką postać w Minecraft Story Mode lubisz najbardziej? Podkreślam, że już całość przeszedłem. Żadnego Romeo nie pamiętam. Chwila, chyba Cassie i Romeo to oni byli, jak poszliśmy do tego z... Nie do pana rozwałki, tylko do tego. Ale tak naprawdę to wolę Petra. Petra. Wykaż jeden z podanych kolorów. Różowy, szary, czerwony, brązowy, biały. Nie, błotnisty. Nie, czerwony. Tak, czerwony. To jest twoim ostatecznym celem. Dobre współczucie, miłość, sukces, wolność, sława. Wolność. Wskaż cechy, które ma.
Lojalność, nieśmiertelność, hojność, nie, nie. Naiwność, lojalność, pokojowość. A propos pokoi, wiecie dlaczego ściany nie toczą wojen? Macie chwilę przerwy na odpowiedź. A więc... Bo był pomiędzy nimi pokój. Teraz napić. Sok owocowy, herbata, kawa, piwo, mleko, koktajl wino. Sok owocowy. Jakiego moba obawiasz się najbardziej? Zombie, creeper, wiedźma, szkielet, pająk, enderman. Wiecie, kogo się najbardziej boję? Wiedźmy. Ponieważ one rzucają tymi potkami jak go głupie. Jaką częścią ludzkiego życia chciałbyś być? Zło... Złotami, nadzieją, <laughs> śmiercią, narodzinami, miłością, upadkami. W jaki sposób chciałbyś spędzić weekend? Spotykając się z przyjaciółmi, oglądać filmy, imprezować, relaksując się, czytać, a telefon, ucząc się, imprezując, party, party. Nie myśl za dużo, po prostu wybierz wzór. Wzór. Hashtag. Tam był koń. Hi, hu, i, u. Tam był koń. Ech, zaraz wrócę. Otóż koń. Mamy konik. O, poczekajcie. Ja mam jed- jednego ze swoich tych, więc dziękuję wam za oglądanie. Myślę, że się podobało. A ja kończę. Cześć! Powiedziałem cześć.